Siemanko, witam wszystkich w moich skromnych progach. Widzimy się tutaj po raz drugi, bo nagrywałem tutaj swoje maksy bazowe, a dzisiaj nagrywamy sobie wytrzymałość. Sprawdzimy sobie, jak to u mnie z tym jest. Przygotowałem sobie chyba najbardziej morderczego seta, jakiego mam nadzieję, że będę w stanie wykonać. Chcę, żeby to też był dla was trochę taki challenge, żebyście sobie spróbowali, jak to u was wygląda. A ja dzisiaj przedstawię wam tego seta z mojej strony. Będzie polegał na tym, że wykonuję w jak najkrótszym czasie muscle-upy, będzie ich bodajże piętnaście. Później, zaraz po muscle-upach, raptem tylko mogę zmienić kadr aparatu, żebyście mnie lepiej widzieli, więc to tylko tyle będzie przerwy, albo w ogóle nie będę zmieniał, jeśli sobie dobrze to ustawię. Więc zaraz po muscle-upach przechodzimy do dipów. Dipów wykonujemy pięćdziesiąt, a zaraz po dipach przechodzimy do podciągnięć i podciągnięć wykonujemy trzydzieści. Więc jest totalny zajazd. Nie wiem, czy tutaj nie zejdę po tych wszystkich trzech ćwiczeniach, bo to jest piętnaście muscle-upów, pięćdziesiąt dipów i trzydzieści podciągnięć w jak najkrótszym odstępie czasowym. Oczywiście zachęcam Was do próbowania tego challenge'u. Wiem, że to jest dla bardziej zaawansowanych osób, ale na pewno takie też mnie oglądają, więc zachęcam, żebyście sobie stestowali, jak tam z Waszą wytrzymałością. Zresztą w ten sposób najlepiej budować wytrzymałość, jeśli chcecie iść właśnie w tym kierunku. Najważniejsza kwestia dzisiejszego treningu, można powiedzieć, to rozgrzewka teraz, bo jest dosyć zimno, nie wiem, chyba temperatura minusowa, zaraz sprawdzimy zresztą. Eee... Albo i nie, w sumie tu słońce ładnie pada, więc raczej nie. Mamy jeden stopień aktualnie, więc trzeba się dobrze rozgrzać, trzeba podnieść temperaturę ciała i dopiero zabierać się do treningu. Wychodząc tutaj na placyk, naszła mnie taka myśl, żebym sobie spróbował trochę dynamy, więc testujemy, zobaczycie, jak to wygląda na zimnie. Myślę, że jakaś tam trzy szóstka chociaż siądzie. Także jeśli spodobał wam się ten film, zachęcam do subskrybowania, do dodawania komentarzy. Dajcie znać, jak wam poszło, jeśli spróbowaliście tego challenge'u. Mm, oczywiście like i dzwoneczek. Bez dzwoneczka nie będziecie wiedzieć, jakie filmy dodaję i kiedy filmy dodaję, także zrób to, byczku, a ja lecę z rozgrzewką i zaraz sobie popróbujemy troszkę dynamy i przechodzimy do challenge'u.
Nothing lasts forever.
I think the girls with their nails done now.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out? Out. Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside.
Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out.
Moi drodzy, moi drodzy, jak widzieliście, masakra. Nie spodziewałem się, że będzie tak źle. Że mi się ciężko mówi, jest tak zimno. Ale właśnie dlatego, podejrzewam, że właśnie dlatego ten wynik jest taki kiepski, nawet nie będę dawał e, tutaj żadnego licznika czasu ani nic, bo to nie ma sensu i tak wyszło o wiele za długo, ale, ale no tragedia, nie oszukujmy się. Jeszcze jak te muscle upy zmieniłem, patrzcie, jak mi się ciężko mówi. Te muscle upy zmieniłem do dziesięciu, bo stwierdziłem, że naprawdę bez szans. Tak mi się ciężko mówi, mam tak zaklejony ryj, masakra. Robiąc tego seta, wpadłem na pomysł, że w lato albo na wiosnę, jak będzie cieplej, wy przypomnijcie mi, że mam powtórzyć tego samego seta wytrzymałościowego i zrobimy go jeszcze raz i wam udowodnię, że da się to zrobić w krótkim odstępie czasowym. Więc tak to wygląda. Dzięki za oglądanie. Jak widzieliście, tą trzyrzutkę siadła, chociaż tyle. E, ale zimno akurat jeśli chodzi o street workout i zimno, to to w ogóle nie współgra ze sobą. Także dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że mój słaby wynik zmotywował was do tego, żeby spróbować. Dawajcie znać i od razu jak macie jakąś salkę, gdzie możecie to zrobić, no to róbcie na tej salce, bo to zimno to jest miazga. Teraz się zagrzałem już trochę, ale Ale to i tak masakra. Także nie patrzcie na mój wynik i ciśnijcie lepiej ode mnie, jeśli chodzi o bazę. Bo jeśli chodzi o freestyle, to nie, to ja muszę być lepszy od was. Ale o bazę to... Ale właśnie tego typu treningi, jeśli robicie krótkie przerwy, jeśli ciśniecie cały czas i intensywnie i obwodowo jest to dosyć szerokie i mocno rozbudowane, takie treningi pomogą wam zbudować tę wytrzymałość właśnie. No, mieszkam koło drogi, więc cały czas samochody, tiry, jeszcze droga wojewódzka, także no, ale okej. Właśnie przez takie treningi zbudujecie sobie wytrzymałość. I takie długie, mordercze sety. To nie był morderczy set, bo w ogóle nie jestem zmęczony tak naprawdę. No tylko popompowane łapy trochę po tych pociągnięciach i tyle. Sub, łapka, dzwonek, komentarz obowiązkowo. I wtedy jesteście na bieżąco, wtedy mamy dobry kontakt i jest klasa, nie? Tak można się integrować na tym kanale w ten sposób. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i czekajcie na następne produkcje. Mam sporo fajnych pomysłów, więc będzie tego trochę w tym roku. Mam nadzieję, że będzie was przybywać, a stali widzowie zostaną ze mną na długo. Dzięki jeszcze raz i pozdro. Zawsze wpadam na głupie pomysły po odcinku, to jest jeden z nich właśnie, czyli przypinka. Moi drodzy. Moi drodzy.